Mogę więcej?
Z Prymatem zawsze możesz więcej.
Siemanko, witam w mojej kuchni. Dzisiaj na obiad zaserwuję przepyszny, delikatny gulasz z cielęciny z marchewką i przepysznym kremowym sosem. Do tego mam ziemniaczki i ogórka, a jeżeli lubicie tak samo cielęcinę jak ja, to koniecznie wejdźcie na mój kanał, bo tam przygotowałem przepyszną grecką cielęcinę prosto z Korfu z makaronem bucatini. Link do tego filmu znajdziecie w opisie, tak więc wejdźcie, zobaczcie i porównajcie obydwa przepisy. A my teraz zabieramy się za gotowanie. Zapraszam. Przygotowanie naszego gulaszu zaczniemy od obsmażenia mięsa. Ja mam tutaj już pokrojoną cielęcinkę, a dokładnie udziec cielęcy. Zobaczcie, jakie to jest chude mięso. Tu nie ma w ogóle tłuszczu. I właśnie ten udziec będę obsmażał na tłuszczu, ale na jakim? Na maśle klarowanym. Bo to jeszcze podkreśli mleczny smak tego mięsa. Spójrzcie, rozgrzewam szybko to masło klarowane, daję wysoką temperaturę i będę na tym smażyć, żeby zamknąć jak najszybciej pory. Czuję, że masło jest nagrzane, więc wrzucam moją cielęcinę. O, i ona właśnie tak powinna syczeć. Wrzucam i obsmażam z każdej strony. Mięso już się podsmażyło, więc teraz do tego mięsa dodaję czosnek, dodaję pokrojoną cebulę. I słuchajcie, ja sobie tą cebulę pokroiłem mniej więcej w wielkość mojego mięsa. Nie kroiłem jej w taką drobną kostkę, tylko chcę widzieć kawałki cebuli w tym moim gulaszu. Hop, dlatego tak to wygląda. Hop. Następnie dodajemy marchewkę i to wszystko podsmażamy przez kolejne kilka minut. Teraz chcemy tylko, żeby nasze mięso zaprzyjaźniło się z warzywami, ale dodamy sobie tutaj sól. O, bo to już jest ten etap, kiedy sól można zacząć dodawać. Ponadto dodamy sobie tutaj liścia laurowego, kilka sztuk. O, tyle liści nam wystarczy. Wszystko mamy ładnie podsmażone, więc teraz dodaję sobie pora. Nie za dużo. Ten por jest tylko tutaj dla smaku. On jest takim gościem, którego fajnie się wita. O, tak to nazwę. I teraz tak, przyprawy. Majeranek. To są takie podstawowe przyprawy, które muszą się znaleźć po prostu w gulaszu. I ziele angielskie, ale dzisiaj nie chce mi się wybierać całego ziela angielskiego, więc wybrałem ziele angielskie mielone. Ono przejdzie do mięsa, tak? I nie będę musiał go później szukać nigdzie w naszym gulaszu. To jest bardzo delikatny gulasz, więc o, to wszystko mieszamy ze sobą, te zapachy tych przypraw chodzą już po kuchni i zalewamy sobie to wszystko bulionem cielęcym, tak, z tych kości, z tej cielęciny.
Gotujemy do momentu, aż cielęcina będzie mięciutka, czyli około 25 minut. A kiedy moja cielęcina jest miękka, wlewam do niej słodką śmietankę i wszystko dalej gotuję do momentu, aż się sos ładnie zredukuje. Mój gulasz jest już gotowy, świetnie się tutaj nam zredukował i teraz możemy go wykładać. Więc ja postawiłem dzisiaj na ziemniaki pire, które idealnie skomponują się z tym kremowym i gęstym gulaszem. Gulasz mogę już, polać sobie obok. Dam też dużo warzyw, marchewki. Spójrzcie na ten pyszny i kremowy sos. To jest coś naprawdę bardzo pysznego. I do tego sobie dam jeszcze ogóreczka konserwowego. Pachnie naprawdę bardzo, bardzo dobrze. I tego ogóreczka sobie tylko tak delikatnie pokroję. Hop. Ułożę go sobie gdzieś tutaj. I moje danie jest już gotowe. Taki pyszny domowy gulasz możecie sobie przygotować w domu. Jeżeli lubicie cielęcinę, oczywiście. Mam nadzieję, że uwielbiacie, bo dla mnie to jest naprawdę kwintesencja kremowości i delikatności mięsa. Więc przygotujcie sobie coś takiego. A jeżeli kochacie cielęcinę tak samo jak ja, to koniecznie wejdźcie na mój kanał i zobaczcie, co ja tam wykombinowałem właśnie z takiej cielęciny. Link do tego filmu znajdziecie w opisie, a ja się z Wami już żegnam i życzę smacznego.